Halo? Halo? Jest tam ktoś? Musisz to zrobić.
Chyba da się tędy przejść. O, cholera! Co to za symbole? O, co ja wyprawiam? O Boże, przecież to szaleństwo. Ta tradycyjna maska No przedstawia pełną nienawiści kobietę w przebraniu demona. Na wewnętrznej stronie są ślady białej farby. Ktokolwiek używał tej maski, pochodził ze szlachetnego rodu.
O nie. O, no dobrze.
O, co się dzieje?
Sam?
Jesteśmy na południowym zachodzie. Będą musieli iść ścieżką. Czeka ich trochę wspinaczki.
Słyszałaś?
Słyszałam.
Palimy ognisko. Wypatruj dymu.
Jesteśmy w drodze.
Laro, udało ci się.
Sam.
Ale niespodzianka.
Dzięki Bogu.
Wszystko gra, to jeden z naszych.
Wybacz, jeśli cię przestraszyłem. To miejsce każdego czyni nieco nerwowym. Rozmawialiśmy z twoją załogą. Są już w drodze.
Zobacz, opatrzył mi stopę.
O, tyle mogłem zrobić. Gdzie moje maniery? Przepraszam, nazywam się Matias. Jestem nauczycielem.
Obawiam się, że niezbyt mi służy to życie na wyspie. <laughs>
Słonko, wyglądasz na wykończoną. Usiądź sobie.
Tak.
Sam właśnie opowiadała mi o Słonecznej Królowej.
Tak, o Himiko.
Opowiesz mi więcej? Zaciekawiło mnie to.
Może trudno w to uwierzyć, ale kilka tysięcy lat temu królowa Himiko rządziła niemalże całą Japonią.
Uwielbia opowiadać tę historię.
Himiko była piękna, tajemnicza, ale także bezwzględna i potężna. Legenda głosi, że miała szamańskie moce.
I tutaj zwykle tracę zainteresowanie.
Cóż, w mitach zawsze tkwi ziarno prawdy.
Władała samurajskimi wojownikami, wspaniałą burzową gwardią. Ujeżdżali pod muchy wiatru i obracali w perzynę każdego na swej drodze. Mówi się, że słońce wstawało na skinienie Himiko, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie. Od gór aż po morze.
To było dalej.
Sam? Matias? Sam! Sam! Szlak! Nie! Sam!
Tutaj!
Reyes!
Znalazłam Larę!
Puszczaj!
Dobrze cię widzieć, ptaszyno.
Ech, cieszę się, że was widzę. Sam jest z wami?
Była z tobą.
Była tutaj z tym człowiekiem, Matiasem, ale zemdlałam. Kiedy się ocknęłam, już jej nie było.
I po co się wam było szwendać, co?
Musimy ich znaleźć.
Zaraz, zaraz, a co z Rothem?
No dobra, rozdzielmy się. Jedno z nas pójdzie z Larą na spotkanie z Rothem, reszta się rozproszy i poszuka sam.
Ja z nią pójdę.
Nie, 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 lepiej ja.
Umiesz się tym posługiwać?
Dawno nie strzelałem, ale pamięć powoli mi wraca.
Dostańcie się do Rotha. My znajdziemy Sam i tego Matiasa.
A dasz radę?
Tak, muszę tylko chwilę odpocząć, dzięki.
Ty, ty zaczekaj tutaj, a ja... <clears throat> Ja sprawdzę drogę.
Okej. Nie tak źle.
Nie mogę uwierzyć, że naprawdę wybraliśmy się na wyprawę, żeby odnaleźć ojczyznę moich przodków. Odkąd kilka lat temu opowiedziałam Larze historię Himiko, ciągle szukała tego miejsca. Ja nigdy zbyt dużo o tym nie myślałam. To znaczy o tym, że ta opowieść mogłaby być prawdziwa. Moja babcia opowiadała mi tę historię tak, jakby to było wspomnienie. Wiele tysięcy lat temu królowa Himiko władała krainą Yamatai. Na jej rozkaz wschodziło słońce, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie, od gór aż po morze i dalej. Pewnego dnia jednak Yamatai po prostu zniknęło bez śladu i popadło w zapomnienie.
Laro! Tutaj! Znalazłem coś!
Już mi się to nie podoba.
Idź pod górę! I wypatruj dużej bramy!
Trzeba mi było powiedzieć o wilkach, doktorku. Kolejna kapliczka. Komu oni oddają cześć?
Whitman niesamowicie dramatyzuje. Nie do wiary, co wyprawiał podczas kręcenia tego filmu. To przecież jego robota, prawda? W końcu nie przykłada się w ogóle do naukowej części tej ekspedycji. Uspokoi się pewnie dopiero, kiedy znajdziemy Yamatai i kamery pójdą w ruch. Może i jest z niego straszny upierdliwiec, ale wie, jak poprowadzić scenę. Ja tylko muszę robić to, co do mnie należy i trzymać nerwy na wodzy. Lara o tym nie wie, ale ją też filmowałam. Chcę zadbać o to, żeby jej zasługi zostały też odpowiednio docenione. A poza tym świetnie wygląda w filmie. Ma naturalny talent. Whitman pewnie oszaleje z zazdrości. Ale zanim się o tym dowie, my będziemy już siedzieć na premierze w Telluride.
Fascynujące. Dwa zupełnie odmienne style. Brama jest bardzo stara, ale te mechanizmy ktoś skonstruował całkiem niedawno. Są fascynujące.
Widziałam już coś takiego.
Tak?
Mają znaczenie rytualne.
Obraz kobiety jest szczególnie ciekawy.
Wygląda na wykonany dość niedawno.
Pewnie malowidło wyspiarzy. Sądząc po wrakach statków, można przypuszczać, że byli rozbitkami jak my. <laughs> Niewiarygodne.
Tak, mam nadzieję, że my nie zamienimy się w morderców.
Zajmij się tą drugą korbą.
Nie ma uchwytu.
Razem.
Szlak. Zaraz się rozsypie. Muszę znaleźć coś wytrzymalszego.
Tu musi być coś, czego moglibyśmy użyć. Niesamowite. Hmm, słoneczne. Kochanie, myśl, myśl, zanim wypełnisz te papiery. Utopiłem w tej ekspedycji resztki mojej fortuny, ale zwróci mi się to dziesięciokrotnie. Jeśli teraz się ze mną rozwiedziesz, nie zobaczysz z tego ani grosza. Byłaś przy mnie, kiedy byłem jeszcze nikim. Wiesz, co jestem w stanie osiągnąć. Nie straciłem swojego zmysłu. Po prostu idzie mi trochę gorzej, rozumiesz? Teraz jestem na dobrym tropie. Pamiętasz Larę? To moja młoda protegowana. Ma twarde dane na poparcie swoich teorii, ale nie ma mojego sprytu. To moje nazwisko będzie firmować odkrycie. Moja twarz pojawi się przed kamerami. Jeśli wszystko pójdzie tak, jak powinno, to będzie coś wielkiego. Jeśli wtedy postanowisz mnie zostawić, obiecuję, że nie będę z tobą walczyć. Ale proszę, poczekaj z tym. Nie mogę teraz pozwolić, żeby taki skandal zniszczył moją reputację. Proszę. A symbolika. Czyżby jakiś kult słońca? Amaterasu? Możliwe, możliwe.